Michał Melibruda, wójt gminy Chmielno. Szanowni Państwo, znajdujemy się na ulicy Akacjowej w Chmielnie. To ulica osiedlowa, której remont zakończył się dosłownie kilka dni temu. Inwestycję zrealizowała gmina przy wydatnym wsparciu programów rządowych, Funduszu Dróg Samorządowych oraz Funduszu Inwestycji Lokalnych. Inwestycja kosztowała około sto pięćdziesiąt milion sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dostaliśmy dofinansowanie w wysokości pięćset szesnaście tysięcy sto osiemdziesiąt jeden złotych w ramach programu celowego Fundusz Dróg Samorządowych, a także dodatkowo otrzymaliśmy wsparcie w kwotą pięćset czterdzieści osiem tysięcy osiemset siedem złotych z Funduszu Inwestycji Lokalnych. Oprócz inwestycji głównej gmina poniosła koszty dodatkowe, nie, niekwalifikowalne z punktu widzenia dofinansowań, które otrzymaliśmy. Te koszty dodatkowe to przebudowa sieci wodociągowej w osi ulicy Akacjowej. Sieć była już dosyć stara, zamortyzowana można powiedzieć, i byłoby niegospodarnością pozostawianie jej i narażanie mieszkańców na kolejne, pewnie nieuchronne w najbliższych latach ingerencje w tę sieć w postaci remontów i, i rozbieranie nowo położonej nawierzchni, która będzie miała sześć lat gwarancji. Wy, wymiana sieci kosztowała nas dodatkowo siedemdziesiąt cztery tysiące złotych. Została wymieniona sieć w ulicy Akacjowej wraz z większością y, przyłączy do prywatnych posesji oraz y, siedemnaście tysięcy wyłożyliśmy dodatkowo na wykonanie dwóch odwodnień liniowych. Zgodnie z przepisami wody opadowe powinny być zagospodarowane w obrębie ulicy, czyli wszystkie wody opadowe, które spadną na ulicę, powinny być odprowadzone za pomocą wpustów do nowo wybudowanej sieci burzowej. W dwóch przypadkach ze względu na ukształtowanie terenu było to niemożliwe, więc za kwotę dodatkowych siedemnastu tysięcy złotych wybudowaliśmy dwa odwodnienia liniowe. Znajdujemy się na osiedlu wyniesionym dosyć wysoko ponad poziom jeziora czy ulicy Gryfa Pomorskiego. Dla starszych mieszkańców dotarcie do własnych posesji może ze względu na tę różnicę wysokości terenu stanowić problem, dlatego zaplanowaliśmy dostawienie ośmiu ławek które będą pełniły funkcje pomocnicze. Będzie można chwilkę odpocząć, odsapnąć w drodze do domu. Inwestycja na ulicy Akacjowej i Jaśminowej już za nami. Kosztowała wraz z kosztami dodatkowymi przeszło prawie milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. A my już przygotowujemy się powoli do inwestycji, kolejnych inwestycji, które czekają nas w gminie Chmielno w roku bieżącym. Również ze wsparciem Funduszu Rządowego przymierzamy się do realizacji remontu ulicy Grodziskiej w Chmielnie, odcinka do skrzyżowania Zawory Kosy. Ten remont rozpocznie się we wrześniu. Ze względu na naszych kwaterodawców, na bazę turystyczną zaplanowaliśmy remont na wrzesień, aby nie utrudniać funkcjonowania tego sezonu w okresie letnim. I mam do Państwa gorącą prośbę, trzymajmy kciuki za kolejne dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. To dofinansowanie remontu drogi Chmielno-Łapalice przez tak zwane Bukowinki. To bardzo duże zadanie jak na warunki naszej gminy. Droga wraz z częścią znajdującą się po stronie gminy Kartuzy długości czterech kilometrów, wyceniona kosztorysowo na kwotę cztery i pół miliona złotych. Oczekujemy na pięćdziesięcioprocentowe wsparcie, które wstępnie, można powiedzieć, zostało przyznane. Wstępnie, ponieważ znajdujemy się na liście rezerwowej, na dosyć wysokim miejscu. I proszę Państwa, trzymajcie kciuki, żebyśmy to dofinansowanie w tym roku dostali, a niewątpliwie jeszcze w tym roku rozpocznie się również remont drogi przez Bukowinki. Dziękuję bardzo.